Ta dziewczyna tylko od niego odeszła. Nie zrobiła mu nic więcej, tylko odeszła. Nie zrobiła żadnych brudu.
No i dobrze, miała prawo.
Mówi, że ty miałaś na portalach jakichś kurwa erotycznych, że kurwa uprawiał z tobą w jakiś sposób seks, no poniża cię na maksa. Rozumiem cię, że miałeś dość tego poniżenia i mam na myśli was ludzie, że przejrzyjcie na oczy.
Wyciąganie prywaty to bez sensu jest.
Dla was to ona kogoś wykorzystała i porównujecie ją do Fagaty czy do kogoś takiego. Ja do Fagaty nic nie mam, ale one to zrobiły z premedytacją.
Ona jest gorsza jak Fagata, robi z premedytacją, typie, czy ty goldigerka zwykła, co ty farmazonisz, Jezus Maria.
Ta dziewczyna wczoraj powiedziała, że jak patrzyła Danielowi w oczy, to sobie myślała, jak strasznie go kocha. Ale nie mogła znieść. Cios jest dużo mniejszym twórcą niż Daniel Magical.
Cios. No i co z tego? Ale patrz, <laughs> jak on wygląda.
On był jednym z nielicznych osób, które przebywały w tym domu.
Cios.
Dla mnie pokazać wam na testach na narkotyki, że za miesiąc będzie czysta, bo gwarantuję wam, że przebywając z nami, naprawdę pokażemy jej drogę, jak żyć, jak zarabiać, jak się cieszyć życiem z dala od patologii.
O, <laughs> czyli nie jest czysta. Jesus. No patola, patola gościu. Jak żyć, jak zarabiać.
Ja uważam, że ona może być przykładem dla was.
Ferrari! Co ty farmazonisz? Wystarczy, że powiedz, zareklamuj jej OF-a. I wszystko w temacie. I będzie jak zarabiać. Zmarnuje sobie przy okazji życie, swoją przyszłość, potencjalne relacje z mężczyznami sobie zniszczy, ale będzie wiedziała, jak zarabiać. Bo pokaż mi jakąś branżę, gdzie dominują samice, która nie... Branżę, która nie monetyzuje jej seksualności, nie bazuje na jej seksualności ani na jej urodzie. Pokaż mi branżę taką, gdzie samice dominują. Nie pokażesz mi, bo takiej nie ma. Ok? Jeśli jest jakaś zdominowana przez laski, takie, gdzie on dużo pieniędzy zarabiają, to właśnie bazuje na jej seksualności, na jej urodzie. Ok? No. Więc pokaż jej OF-a, żeby sobie założyła OF-a. Ty ją tu boostujesz, przed 100 tysięcy osób usłyszy o jej OF-ie i będzie zarobiona. Tak? Wszystko w temacie. Będzie wiedziała, na czym sobie może zarobić.
Powiem tak, Nikola powiedziała mi kilka rzeczy, które jakbyśmy wyciągali na przestrzeni publicznej i moglibyśmy zrobić z niego najgorszego potwora.
Ale robicie! Z faceta zawsze się robi.
Ponieważ jeśli się kocha taką połówkę, to nie polewa się jej codziennie alkoholu, nie zmusza jej się do niektórych rzeczy,
<laughs> Jesus Christ. Ty myślisz, że się zmusza? Ona sama.
nie sypie się kresek i tak dalej.
Pokaż mi. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, farmazoni.
I to nie jest prawdziwa
Dobra, farmazoni. Stop, stop, stop. Rzucasz ty takie teksty, że była zmuszana. Pokaż mi klipy, gdzie on ją zmusza. Nie na przykład jej naleje, ona sama pije, powiedzmy. Nie, bo ja nie oglądam takiej patologii jak oni, ale pokaż mi klipy, gdzie na przykład on zamiast po prostu jej nalewać, ona sama pije, to mówi, masz to wypić. Masz to wypić, bo jak nie, to... No, coś w tym stylu. Także faktycznie można stwierdzić, że ją zmusza do czegoś, a nie, że ona decyduje się sama. Jest tam, on nalewa wszystkim i ona sobie bierze, na przykład pije, bo nie wiem, ale zakładam, że prędzej jest taka sytuacja, niż on ją zmusza do czegoś. Ale oczywiście demonizujemy faceta i to nie chodzi o to, że ja będę bronić Magikarpę, bo jeśli faktycznie takie klipy ja chcę to zobaczyć. Chcę zobaczyć dowody na te tezy, które ona tutaj rzuca, bo jak na razie tylko słyszę, że on jest zły, a ona jest idealna, nic złego nie zrobiła, a ty nawet tego kurwa nie kwestionujesz, człowieku. Czemu nie kwestionujesz tego, że ona mówi, że nie ma sobie nic do zarzucenia? Jak ona może sobie nie mieć nic do zarzucenia? Ty myślisz, że ona była idealna w jakiejś relacji, w tej czy w jakiejkolwiek innej?
Bo ty myślisz, że to ona, to jest pierwszy koleś, do którego ona się przykleiła? Z tego co ja kojarzę, ona się przyklejała też do innych. Do kamerzysty chyba się przyklejała, do kogoś tam jeszcze się przyklejała, ona skacze od jednego do drugiego. Zwykła gold diggerka, o czym ty, chłopie, mówisz w ogóle tutaj teraz, farmazony jakieś?
Ja pamiętam, jak chwilę zadawałem się z Queen of the Black, czułem, że ta dziewczyna potrzebuje pomocy i możecie mi wierzyć lub nie, to był chyba jedyny jej trzeźwy okres od dawien dawna, okres, w którym się ze mną zadawała.
Queen of the Red Flag. Pomocy? Weź. Farmazoni.
Ja dużo włożyłem chęci jej pomóc, tylko że między nimi jest taka różnica, że Queen chciała, żeby jej pomóc, ale chciała tylko na chwilę, a mam wrażenie, że ty naprawdę chcesz z tego wyjść.
<laughs> O, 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 o!
Ja mam wrażenie, że ty tak naprawdę w ogóle do szczęścia nie...
O, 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 dobrze, farmazoni. Dobrze tu powiedziałeś. Wydaje ci się. Słowo klucz. Wydaje ci się. Ok? To, co ona tak naprawdę chce, to to, co tu masz przed chwilą na streamie. 100 tysięcy osób. O tego chce. Oczu, wyświetleń, zasięgów, atencji. Tego ona chce.
Jeżeli jest dziewczyna, która jest w potrzebie, gnębiona, no pomożesz jako facet, nie widzisz innej możliwości. Ja w końcu jestem
Fakt.
Pomożesz jako facet, nie widzisz innej możliwości.
razem,
<laughs>
pomóż mi, jak to zrobić, żeby jej pomóc? Po prostu.
Okej?
Jak zrobić,
Gościu, białe rycerstwo niebiesko-czepkowców nie ma granic po prostu. Widzisz, no widzisz, o widzisz w potrzebie, las, samica w potrzebie. Jak samica rozwiązuje problemy? Siadaj, płacze i czekasz, facet się pojawi, który jej pomoże. I pojawia się biały rycerz, który pomaga. Jak facet rozwiązuje problemy? Rozwiązuje problem albo prosi innego faceta o pomoc w rozwiązaniu problemu. Jeśli sobie już nie radzi kompletnie. Ale szuka rozwiązania problemu. A laska? Uratuj.
że ona się cała telepała, to wyobraź sobie, co w głowie małego stworzenia musi się dziać.
Ja wiem, że była trochę w więzieniu i była w więzieniu tego sama stworzyła, bo to nie jest też tak, że wiadomo, ludzie mówią, o, sama tam poszła, sama wiedziała, no ale ona mówi, jej się podobało, było fajnie, kochałam, przestałam to czuć, stwierdziłam,
Małego Jezus Maria, co to za farmazony? Co on bredzi? Co robiła? Farmazoni. Co robiła? Lowciała? Samica nie lowcia mężczyzny. Co najwyżej obraz faceta, który ma w głowie i przerzuca, robi projekcję tego obrazu na mężczyznę, którego ma przed sobą i sprawdza, czy te cechy, które ma w głowie, ten facet spełnia. Nie spełnia? Pach. Nie ma lowciania raptem. Okay? U niej jak pstryczek, u niej jest jak światło, jak włącznik. Pach, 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 włącza, wyłącza. Co ty farmazonisz, Ferrari?
było smutno, było fajnie, zaczynamy się bawić, powinien teraz puścić wakacyjny los, leci kocha.
I teraz zobacz.
Nie, zobacz, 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 zobacz.
Jebać, dobra,
Patrz,
Siedzi
poszło
patrz, co ona robi, zobacz.
Nikola na streamie, jest trzeźwa, jest uśmiechnięta, szczęśliwa.
Widzicie, widzicie? I zobacz, ona tutaj, tak, wszyscy o mnie, jestem w centrum uwagi, zobaczcie, i tak jestem ofiarą, wszyscy tam, i patrz, sztucznie się śmieje z pajacerki Ferrariego, co nawet nie jest śmieszne. <laughs> Że niby jest w tej samej energii, że tak, tak, wszyscy się ze sobą zgadzamy. Ja tu jestem ofiarą. Okej, widzicie?
No i co? Ja myślę, że możemy się wyluzować, możemy zrobić imprezkę.
Tak. Wyluzować imprezkę, widzisz? To jest właśnie powód, czemu osoba, która jest gdzieś tam w internecie, która działa jakoś tam w internecie, jeśli nie jest świadoma, jak wygląda dynamika relacji, to będzie miała ogromny problem z tym, żeby znaleźć osobę odpowiednią do takiej relacji, tak żeby nie wykorzystywała tej osoby dla zasięgów, dla kliknięć, dla atencji, do zrobienia sobie cloudu, po to, żeby później kopnąć w dupę i iść do kolejnego, na którym będzie robić to samo. A przecież to jest jedna wielka chodząca czerwona flaga. Przecież z tego, co ja kojarzę, to ta laska, weźcie mi napiszcie mi na czacie, z jakimi ona wcześniej się spotykała facetami. Bo z tego, co ja wiem, z kamerzystą, z tego, co wiem jeszcze z kilkoma jakimiś tam, co jakieś tam wyświetlenia robią i teraz i później do Magikarpa właśnie się przykleiła. Kojarzycie, z którymi ona miała tam styczność? To weźcie, napiszcie na czacie, żeby było wiadomo. Ile followersów? Już 300 tysięcy, ty. To można stwierdzić po jej Instagramie. Ja, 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 ja. To jeszcze mało kliknięć, ale już wtedy ja, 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 zobacz. Wszystko ja. Tu już z Magikarpem 20 tysięcy, 12, 7 tysięcy. Tu już zasięgi się zaczęły pojawiać. Oj, chyba z PikPoka z Magikarpem raptem ruszyły zasięgi. 300 tysięcy followersów. Starczy wejść na Instagrama. Ja, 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 ja. Po czym jest Magikarp. Raptem pojawiały się wyświetlenia, ale to ona Magikarpowi zrobiła. Nie? Ciekawe.
O, walczę następnej gali Kingpin w Dublinie.
Nie mów, że twojego wyżłopałem.
Kingpin w Dublinie walczy.
Jego wyżłopałem?
Okej, Ferrari, a czy ty przypadkiem nie byłeś ledwo żywy, połamany po walce z Błońskim?
O Jezus. Za granicą. Także śledźcie koniecznie tutaj naprawdę.
Czemu nie było walki z Dubielem?
No rywal jest potężny, później faktycznie ta Ameryka.
Przecież tutaj nie widać, żeby było coś nie tak z tobą.
Nie, bo kurwa, ej, akurat była najładniejsza ze wszystkich.
I patrz, on <laughs> zobacz, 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 spójrz na jej zachowanie.
Ja wyglądam ładnie bez czapki, teraz mam jeszcze taką nową, fajną fryzurę.
Spójrz na jej zachowanie pod adresem Ferrariego. Czy on powiedział coś zabawnego? Z czego na chichocze? Zobacz, cały czas na niego patrzy się. On z czego?
Dobrze ja. Ej, Tymon, dobra, czas minął, trochę pogadałem, nie, mało się odzywasz.
Z czego? A ten tutaj nie wie, że ta chętnie by Ferrariemu do łóżka wskoczyła. Patrz, przecież to widać.
Coś się powiedział cokolwiek. W poniedziałek zabieramy Nikolę na włosy do chyba Chojnowa.
Media. <laughs> Zobacz. <laughs>
Po prostu do najlepszych fryzjerów w Polsce.
Ale jeszcze nie wiemy do jakiej firmy.
Jeszcze nie wiemy do jakiej firmy, ale tak zasugerowałem.
O, tutaj to ufundujemy, to ufundujemy.
Do najlepszych fryzjerów.
<laughs> Jezus Maria.
Przedłużymy jej. Napiszcie, jaki kolor. Ja osobiście jestem za platynowym blondem. Tak rozmawialiśmy z Nikolą, jaki by jej się kolor podobał.
Niebieski dawaj od razu, gościu. Na łyso dawaj ją.
Później zabieram ją na pazurki, na paznokcie, żeby no wyglądała jak prawdziwa dżaga.
Widzisz, patrz.
No i później zabieram ją do Witkaca. Zobaczymy, czy bardziej
Widzisz? <clears throat> W ten sposób boostuje się ego samicy. Bo widzisz, z samicami jest ten problem, że ona jak sięgnie na jakiś pułap, ma dostęp do pewnego kalibru mężczyzny, który tak naprawdę z nią w relacji by nie chciał wejść, ale chętnie ją wychędoży, to jej się wydaje, że ją stać na takiego mężczyznę, żeby wejść w relację i ona nie jest w stanie później obniżyć swoich wygórowanych oczekiwań, ponieważ już czegoś zaznała, już czegoś doświadczyła.
Rozumiesz? <clears throat> Jakiś Ferrari kupował jej jakieś graty i teraz od następnych będzie oczekiwał, że ktoś będzie kupował jej jakieś graty.